Śledząc kolekcję Atomica na ten sezon, możecie natknąć się na całkowicie nowy kolor. Niewątpliwie będzie to kolor sezonu, który jest oprócz Atomica również dostępny w, u kilku innych producentów. X. Głównym przedstawicielem tej grupy jest narta Redster X dziewięć S, która posiada Revoshock, czyli absorber drgań, posiada wiązanie sportowe dwanaście D I N, dla nart na zamówienie czternaście i posiada podwójną warstwę tytanalu. Jest to narta, która jest bardzo dynamiczna. Pod butem szerokości ma niecałe sześćdziesiąt sześć milimetrów, przez co jest dosyć agresywna. Promień skrętu tej narty waha się w granicach piętnastu do szesnastu metrów w zależności od długości. I pamiętajcie, te narty najlepiej jeżdżą w długości sto siedemdziesiąt pięć. Dla kogo są te narty? Te narty są dla osób, które jeżdżą dosyć dynamicznie, które lubią, e, bardzo szybko przechodzić ze skrętu w skręt, które oczekują od swojego sprzętu tego, że przy większych prędkościach ona nas będzie trzymała i będzie trzymała nas na oblodzonym stoku. Piętro niżej mamy nartę X siedem, również z Revoshokiem, czyli z absorberem drgań. Tutaj producent zastosował już klasyczne wiązanie, e, półrentalowe. E, narta jest troszeczkę bardziej miękka od X dziewięć, ale również jest dla osób, które jeżdżą na nartach. Nie jest to absolutnie model dla osób początkujących. Mm, Przy długości sto pięćdziesiąt pięć narta ma trzynaście i pół promienia skrętu i szerokość pod butem, która jest tutaj tak jakby dominującym parametrem i najważniejszym, to siedemdziesiąt milimetrów. Jeżeli jesteś narciarzem, który lubi, e, jeździć na nartach kilka dni, oczekuje od narty swojej sztywności, natomiast nie jest, e, nie, nie potrzebuje tak agresywnej narty jak X dziewięć, lubi jeździć sobie troszkę szybciej z dziećmi na stoku, to X siedem to jest odpowiedni wybór. Kolekcję domyka narta Redster X pięć. Jest to model dla osób, które jeżdżą kilka lat na nartach i chcą podwyższać swoje umiejętności, natomiast nie czują się jeszcze tak mocne, aby siadać na nartę X siedem, X dziewięć. Jeżeli szukasz sprzętu, który pomoże Ci opanować wejście na krawędź, yy, szukasz sprzętu, który pomoże Ci jeździć na nartach przez cały wyjazd, który trwa tydzień, dziesięć dni, to X pięć to jest naprawdę bardzo fajny wybór. Yy, Narty X pięć dostępne są w dwóch kolorach, niebieskim oraz białym.
Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie doboru sprzętu narciarskiego, niekoniecznie Atomika, ale również innych producentów, skontaktuj się z nami. Wejdź na stronę wrosport kropka p l, tam znajdziesz kontakt do nas.